Cześć, witam Państwa serdecznie w 15. odcinku naszego podcastu, realizowanego w ramach projektu Centrum Legalizacji i Integracji Cudzoziemców. Nazywam się Olgierd Dobrowolski, a dziś zapraszam Państwa w podróż po świecie polskiej literatury współczesnej. Przyjrzymy się temu, jak polska proza, poezja i eseistyka kształtują się w ostatnich dekadach, jak zmieniały się trendy po 1989 roku, którzy pisarze zdobyli uznanie w kraju i za granicą, a także jakie tematy i formy dominują w literaturze XXI wieku. Aby zrozumieć współczesną polską literaturę, warto cofnąć się do momentu transformacji ustrojowej po 1989 roku. To wydarzenie otworzyło nowy rozdział w kulturze, w tym w literaturze. Pisarze odzyskali wolność słowa, cenzura zniknęła, a publiczność była spragniona nowych głosów, tematów i stylistyk. Jeszcze w latach 90. obserwowaliśmy próby rozliczeń z przeszłością PRL-u, ale także otwarcie na świat, eksperymenty formalne i szybki rozwój rynku wydawniczego. Pojawiły się prywatne wydawnictwa, wolny rynek książki, a także nowe czasopisma literackie, w których debiutowali młodzi autorzy. Lata 90. to okres, w którym do głosu dochodziło pokolenie twórców urodzonych w latach 60. i 70., którzy nie musieli już mierzyć się z cenzurą i ideologicznymi ograniczeniami. To czas powstania dzieł, które często przechodziły pomiędzy realizmem a eksperymentem, próbując opisywać dynamicznie zmieniającą się rzeczywistość. W tym kontekście warto wspomnieć o autorach takich jak Olga Tokarczuk, jedna z najbardziej cenionych polskich pisarek współczesnych, laureatka Literackiej Nagrody Nobla z 2018 roku, która debiutowała już w latach 90. Jej powieści, takie jak Prawiek i inne czasy z 1996 roku, czy późniejsze Bieguni z 2007 roku, odznaczają się wrażliwością, metaforycznym językiem i skupieniem na człowieku jako elemencie większej, tajemniczej całości. W kolejnych latach Polacy zaczęli coraz bardziej interesować się literaturą, która komentuje społeczne, polityczne i kulturowe przemiany. W tym kontekście istotne stały się takie nazwiska jak Andrzej Stasiuk, opisujący krajobraz i doświadczenie Europy Środkowo-Wschodniej w sposób poetycki i refleksyjny, czy Dorota Masłowska, która debiutem Wojna polsko-ruska pod flagą biało-czerwoną z 2002 roku wywołała spore zamieszanie w krytyce literackiej. Masłowska w swoich tekstach łączy żywiołową, potoczną polszczyznę z wnikliwymi obserwacjami rzeczywistości konsumpcyjno-medialnej. Jej styl, oscylujący między groteską a surowym realizmem, stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych w polskiej prozie XXI wieku.
Polska literatura współczesna to także silna pozycja poezji. Choć poezja jest mniej masowo czytana niż proza, to na polskiej scenie poetyckiej nie brakuje cenionych twórców. Przykładami mogą być Marcin Świetlicki czy Justyna Bargielska, których wiersze często pojawiają się w antologiach, zdobywają nagrody i znajdują oddaną, choć mniejszą publiczność. Poezja polska jest różnorodna, od zaangażowanej politycznie przez mocno liryczną, aż po awangardowe eksperymenty formalne. W kontekście nagród literackich warto wspomnieć o Nagrodzie Literackiej Nike, ustanowionej w 1997 roku, która stała się najbardziej prestiżowym wyróżnieniem dla polskich pisarzy. Laureaci Nike, m.in. Olga Tokarczuk, Marek Bieńczyk, Wiesław Myśliwski czy Jerzy Pilch, trafiają dzięki temu do szerszej publiczności, a ich książki zyskują status bestsellerów. Rynek wydawniczy, mimo spadków czytelnictwa w ostatnich latach, wciąż jest stosunkowo bogaty, a festiwale literackie takie jak Apostrof, Big Book Festival czy Międzynarodowy Festiwal Kryminału przyciągają rzesze miłośników literatury. Współczesna polska literatura mocno odpowiada też na wyzwania globalizacji. Pisarze coraz częściej sięgają po tematy transnarodowe, opisują emigrację, poszukiwanie tożsamości w świecie bez granic, zderzenia kultur. Powieści i reportaże często dotykają zagadnień historycznych, rozliczeń z przeszłością, a także kwestii ekologicznych, etycznych i moralnych. Reportaż, swoją drogą, to kolejna silna gałąź polskiej literatury. Autorzy tacy jak Mariusz Szczygieł czy Wojciech Jagielski zdobywają międzynarodowe uznanie, łącząc rzetelność dziennikarską z literackim językiem. Na uwagę zasługują też kryminały i thrillery, które w ostatnich latach zyskały ogromną popularność wśród czytelników. Pisarki takie jak Katarzyna Bonda czy Olga Rudnicka oraz pisarze typu Zygmunt Miłoszewski czy Remigiusz Mróz podbijają listy bestsellerów, udowadniając, że literatura gatunkowa może być nie tylko rozrywkowa, ale i wnikliwie portretująca realia polskiej codzienności oraz problemy społeczne. Wiele polskich książek jest tłumaczonych na inne języki, trafiając do czytelników w Europie i poza nią. Sukcesy Pawła Pawlikowskiego w filmie czy Olgi Tokarczuk w literaturze przyciągają uwagę zagranicznych krytyków i wydawców do polskiej kultury. Dzięki temu polska literatura współczesna coraz częściej staje się częścią globalnego obiegu idei i estetyk. Współcześnie polskie wydawnictwa stawiają na różnorodność. Od literatury pięknej, przez reportaże, eseistykę, pamiętniki, po fantastykę i komiksy literackie. Każdy czytelnik znajdzie coś dla siebie, zarówno ten poszukujący wielkich narracji i głębokich myśli, jak i ten, kto chce szybko zatopić się w lekkiej lekturze. Dodatkowo pojawienie się e-booków i audiobooków ułatwiło dostęp do książek, a biblioteki i księgarnie internetowe starają się wychodzić naprzeciw oczekiwaniom współczesnego odbiorcy.
Relacja literatury z innymi dziedzinami sztuki, filmem, teatrem, sztukami wizualnymi jest ciągle żywa. Adaptacje powieści na ekrany kin i telewizorów, słuchowiska radiowe na podstawie poezji czy sztuki teatralne inspirowane prozą pokazują, że polscy twórcy chętnie eksplorują wzajemne zależności między mediami. Jak widać, polska literatura współczesna to przestrzeń niebywałej dynamiki, w której tradycja i nowoczesność, realizm i eksperyment, literatura popularna i ambitna współistnieją obok siebie, wzajemnie się inspirując. Po 1989 roku polska kultura odzyskała wolność i niezależność, a pisarze mogli wreszcie mówić własnym głosem. Efektem jest bogactwo stylów, tematów i form, które dziś trafiają na nasze półki i do naszych czytników. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o współczesnej literaturze polskiej, poznać sylwetki autorów, przeczytać recenzje najciekawszych książek czy artykuły analizujące trendy, zapraszam Państwa na naszą stronę internetową www.centrum-legalizacji.pl. Znajdziecie tam dodatkowe materiały, a także możecie wypełnić ankietę, by pomóc nam zrozumieć Państwa potrzeby i zainteresowania. Polecam też śledzenie naszych profili w mediach społecznościowych, gdzie regularnie dzielimy się aktualnościami, ciekawostkami i praktycznymi wskazówkami dla cudzoziemców, którzy chcą głębiej poznać polską kulturę i życie literackie. Dziękuję Państwu za spędzony czas i mam nadzieję, że ta opowieść o polskiej literaturze współczesnej pozwoliła spojrzeć na nią z szerszej perspektywy. Niezależnie czy lubicie poezję, prozę, reportaże czy kryminały, polska literatura ma dziś wiele do zaoferowania i wciąż się rozwija, inspirując twórców i czytelników do nowych poszukiwań i dyskusji. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Program podcastowy sfinansowano przez Narodowy Instytut Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego ze środków Programu Rozwoju Organizacji Obywatelskich na lata 2018-2030.